Juliusz Słowacki, Fragmenty Balladyny. Akt pierwszy, scena pierwsza. Las blisko jeziora Gopła. Chata pustelnika ustrojona kwiatami i bluszczem. Kirkor wchodzi w zbroi, bogato ubrany, z orlimi skrzydłami.
Rady zasięgnąć warto u człowieka, który się kryje w tej zaciszy leśnej. Pobożny starzec, ma jednak w rozumie nieco szaleństwa. Ilekroć mu prawisz o zamkach, królach, o królewskich dworach, to jak szalony od rozumu błądzi. Miota przekleństwa, pieni się, narzeka. Musiał od królów doznać wiele złego. I zowąd został przyjacielem gminu. Puk, puk, puk.
Kto tam?
Kirkor.
Witaj, synu. Czego chcesz?
Rady.
Zostań pustelnikiem.
Gdybym podstarzał dziesiątym krzyżykiem, może bym w smutne schronił się dąbrowy. Ale ja młody pan czterowieżowy. Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Poradź mi, starcze.
Lat 20 z górą, jak żyję w puszczy.
Cóż stąd?
Więc oceń. Ludzi nie mogę ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę.
Te, co rozkwitały z dzieciństwa pączków, gdyś ty żył na świecie, są dziś pannami. Czerwony li biały pączek na róży, taka będzie róża. Przypomnij niegdyś najpiękniejsze dziecię, białą jak w ręku anielskiego stróża. Kwiat liliowy, niech jej słowik śpiewny zazdrości głosu, a synogarlica wiernością dorówna. Gdzie taka dziewica? Wskaż mi, o starcze. Mówią, że królewny słyną wdziękami?
Niebo to ród węża. Żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O, bogdaj piorun!
Nie przeklinaj.
Ja kiedyś byłem pan nad pany, stutysięcznemu narodowi miły. Żyłem w purpurze, dziś noszę łachmany. Muszę przeklinać. Synu, Bóg weźmie twoją pochopność do czynu za czyn spełniony. Wróćmy w nasze czasy. Gdy mnie brat wygnał, niosłem w te lasy świętą koronę.
Wróci ona, wróci, przysięgam tobie, lecz
Co chcesz powiadać?
nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym cię badać, na jakim pieńku zaszczepić rodowe drzewo Kirkorów, abyś kiedyś nowe plemię rzeczy tronu twego strzegło. Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe? Z żony imieniem?
Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marą wielkości, a prawie wszyscy wzięli kość niezgody zamiast straconej z żebra swojej kości. Postąp inaczej. Ty, szlachetny, młody, niechaj ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką belką gniazdo ulepiła, gdzie okienkami błysną dziewic twarze, a dach słomiany, tam jest twoja miła. Ani się wahaj, weź pannę ubogą, żeń się z prostotą i niechaj ci błogo i lepiej będzie, nigbyś miał z królową.
Tak radzisz, starcze?
Idź, synu, na pewno do biednej chaty, niechaj żona karna, miła, niewinna.
Jaskółeczko czarna, ptaszyno moja, gdzie mnie zaprowadzisz?
Słuchaj mię, synu.
Starcze, dobrze radzisz, prowadź, jaskółko.
O, ci młodzi ludzie odchodzą od nas i wołają głośno, idziemy szukać szczęścia. Więc my, starce, cośmy przebiegli po tej biednej ziemi i nigdy szczęścia w życiu nie spotkali, możeśmy tylko szukali, szukać nie umieli? Idź, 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 starcze, do pustej celi.
Zakończony dzień pracy. Moja balladyno, twe rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształki. Już my jutro rano z Alinką po poletku dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siądź sobie za ścianą.
Nie, nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatów, ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadaje, aby cię zakryła, o biedna matko.
Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze. A my tu żniemy, aż tu nagle z boru jaki królewiec. Niech i kuchta z dworu, albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna, tobie się także Alina dostanie, rycerz na męża. Ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą. Mój królewicu, żeń się z Balladyną.
Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy?
Wiesz, Balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha.
Dobrze ty mówisz, chatka taka licha. A mnie się marzy, Bóg wie, co nie. Ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia.
Ach, słychać jakiś trakot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją, jak tu piękne złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu powóz prr stanął i ruszyć nie może.
Pewnie chcą konie napoić.
Ot właśnie, pan poi konie na drodze po prostu.
Prędzej, otwórzcie, ktoś do chaty stuka.
Ach, ja się boję.
Niech wielki Duch Boży Boga wywoła. Ja odemknę chatę. O, jakie strojne, złocisto bogate. Czy w imię Boga?
Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia.
Proszę za stołem, mój królewicu, sadac. Proszę siadać. Chata uboga, raczyłeś powiadać, że powóz, oto nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu.
Matko, dosyć, daj panu mówić.
Słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni?
Przepraszam, nie królewicu.
Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiatami poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów takoń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
Może królewic chce odpocząć trochę.
Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę, dziewice, wasze są to pieśni, słyszę śpiewanie.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie? Cicho.
Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego.
Czar działa.
Z jakich kradzieł ta woń się rozlała, to z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie.
Lecz my nie mamy wieńców.
Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie? Na jakim on sienie? Spać będzie. Jemu listki róży cisną.
Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie oknami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany.
Zakończone czary.
Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca.
Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemu oczy moje nie wybrały i nie powiodły uczucia? Dziś nie umiem wybrać.
Ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, koni i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek.
Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Balladyna?
Czy starsza?
Tak, jest. A młodsza Alina także jak anioł.
Jaki wybór trudny. Starsza jak śnieg, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta jako złote na zorze aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem, więc jednej mężem, a drugiej kochankiem. Więc obie kochać, a jedną zaślubić, lecz którą kochać, a którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem. Nie, ale nie śmiem wymówić. Tak, panie, może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obiedwie kochają.
Zapewne, że muszą kochać. Toż by dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą, mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały.
Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę?
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmażesz. Jeśli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcesz więcej?
Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość podniesie jedna. Jeśli wezmę drugą, w obojgu Jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość, jednaką zasługa. Którą tu wybrać?
Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą, bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.
O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia, o, miła!
Lecz Balladyna to samo mówiła, w sercu i w myśli, wierzaj mi, rycerzu. I Balladyna kocha matkę starą.
Jużem bym wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą niegodną twojej ręki, ale piekła, gżebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki i siostry wszystko ci poświęcę.
Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niech idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, ten za żonę pan wybierze.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę.
Widzę dwie dziewczyny, niosą na głowach czarne dzbanki z gliny, szukają malin.
Ach, pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe. Usta Kirkora takie koralowe, jak te maliny, fiołeczki świeże. Wzdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka zabierze dzban pełen malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panną. Choćbyście wy były fiołki moje złotymi różami, wolę maliny. Mój miły, mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli, mój kochanek, taki pełen malin dzbanek niż zbożowy łan, niż zbożowy łan.
Jak mało malin, a jakie czerwone by krew. Jak mało, w którą pójdę stronę, nie wiem, a niebo jakie zapalone, jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek, a ja śród jagód chodzę obłąkana, jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie.
Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty?
Jaki śmiech w Aliny głosie, musi mieć pełny dzbanek.
Cóż, siostrzyczko?
Co?
Czy masz pełen dzbanek?
Nie.
Baldyno, cóż ty zrobiłaś?
Nic.
To źle, Różyczko, ja mam dzban pełny, nie jedną maliną.
Weź tę malinę z mojego dzbanka.
Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś ty była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu. Wszak ja ci, siostro, nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką bladą twarzą i z przeciętymi ustami?
Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią, siostra ci zaprzęże, jak wół do pługa. Będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek.
A wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem.
Ha, ha, ha.
Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wszelkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo go kochasz? Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Ja będę panią, to ci znajdę męża.
Ty będziesz panią? Ty, ty!
Balladyna! Cóż ten nóż znaczy?
Ten nóż to na węża w malinach.
Siostro, jesteś blada, sina, Kalinko moja, co tobie, co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropne! Przemów choćby słówko, usiądźmy tu obie i mówmy ze sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora, ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz w bajce, co się rodzi z wielkiego króla i w lesie zachodzi jakąś zaklętą królewnę.
Och,
Psst, miła, co tobie?
gdybym cię, siostro, zabiła?
Co ty też mówisz?
Daj mi te maliny.
A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko.
Prosić?
Inaczej żegnajcie się z malinką.
Co?
Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek i wszystko moje.
Oddaj mi ten dzbanek.
Siostro?
Oddaj mi, bo...
Bo i cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz dzbanek, czy wierzbowe liście. I tak, ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie.
Ty?
A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę.
Ty!
O, nie, nie zbliżaj się do mnie z takiej oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję.
I ja się boję. Połóż na ziemi, połóż, ha!
Puszczaj! Och, konam.
Co moje ręce zrobiły? O, żmija, kobieta, siostra, nie siostra, krwi plama, tu i tu i tu. Plamo krwawa, znikaj!
To krzyczy stara kobieta.
I nic nie wydała?
Nie.
Z mego teraz ciała kat zrobił sercu torturę, rozciąga, wody.
Już zdjęta z żelaznego drąga.
Już powiedziała, co w bolach?
Umarła.
Umarła, mówisz?
Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła, a patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha, każda kosteczka wywiędła i sucha, przez rozciągniętą skórę wyglądała, prosząc o litość.
I nic nie wydała?
Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierć kościana i w obu dołkach stoją łzy.
Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie.
Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia, czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona.
Wy ją osądźcie.
Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Osądź, jak Bóg nieśmiertelny, winna jest sądu.
Winna śmierci.
Król kobieta piorunem boskim zastrzelony, zamiast w koronacyjne bić, w pogrzebu dzwony.
Piorun spada i zabije królowę, wszyscy przerażeni. Koniec dramatu Juliusza Słowackiego.